Nowy Can-Am Outlander to jest nowy model z tegorocznej linii modelowej, 25. No to jest jedna z topowych wersji tak naprawdę naszego nowego Outlandera, 100-konnego oczywiście. Co się odróżnia w nim od takich wersji bardziej podstawowych, między innymi to, że tutaj mamy zawieszenie na powietrzu nowej generacji marki Fox, co charakteryzuje się większym skokiem mniej więcej o 4 cm. Na pewno będzie to poprawiało dużo komfort jazdy w porównaniu do poprzednich modeli, przykładowo do modelu XTP z poprzedniego roku. To, co tutaj jest, myślę, też istotne, to to, że jest zespolony silnik łącznie ze skrzynią, czyli to, co powinno też wyeliminować poprzednie błędy, między innymi blokowanie się biegów na postoju, czy po prostu przy zmianie tych biegów. To, co też tutaj zostało zmienione, to głównie aspekty wizualne, czyli nowa rama G3 z nowymi rozwiązaniami, przede wszystkim nowe schowki, nowe bagażniki, nowe plastiki, które bardzo ułatwiają nam obsługę samego sprzętu przy samej jego eksploatacji. Finalnie w końcu do nowego modelu weszły nowe światła LEDowe na tył, łącznie z kierunkowskazami, światłami postoju, nowa tablica z ramką też ze światłem, czego też nie było w poprzednich modelach. No i to, co się wyróżnia, nowy tłumik, taki centralny, który jest zaadaptowany z nowego Mavericka R. W poprzednim roku to był zwykły taki tłumik wychodzący na bok. Pewnie z biegiem czasu wyjdą nowe, takie bardziej tuningowe, poprawiające barwę samego głosu, który jeszcze bardziej podkreślą to, że to jest sprzęt dwucylindrowy. Też to, co jest istotne, on jako pierwszy Can-Am w historii ma 101 koni, czyli najmocniejsza jednostka do tej pory, jedna z topowych, można powiedzieć, mocy w porównaniu do innych marek. To, co też zostało poprawione z poprzednich lat tak naprawdę, nie jest to duża zmiana, ale na pewno poprawi sam komfort jazdy, został zwiększony prześwit, około 3 cm. Samo zawieszenie też ma dużo większy skok, przez co na pewno będzie bardziej komfortowa jazda. Model jest wyposażony w wyciągarkę z linią stalową HD 3,5, która jest takim standardem, można powiedzieć, jeżeli chodzi o okłady. Często też wymieniane są one na liny syntetyczne, które na pewno są dużo wytrzymalsze, bardziej podatne na wszelkie, że tak to powiem, warunki samej pracy takiej wyciągarki w terenie. Nowe felgi, nowy wzór z beadlockami, nowe kapsle, które też są troszeczkę prostsze w obsłudze, lepiej się będą trzymały. No i to, co też jest tutaj, myślę, istotne, sam pojazd w porównaniu do poprzednich G3 ma dzielony fotel, nie było tego wcześniej, fotel był zespolony na stałe. Wróciliśmy po prostu do starszych standardów z G2, myślę, że to jest lepsze rozwiązanie. Jest bardziej prosty w obsłudze, można go łatwo wymontować bez większego tak naprawdę wysiłku. Prostszy dostęp do samej kanapy, samej tak naprawdę można powiedzieć klema akumulatora, podstawowych, że tak powiem, podzespołów. No i to, co mamy też dodatkowo w nowym modelu, a tego nie było, schowek na telefon, dodatkowo z szybkim ładowaniem, schowek na telefon Z kabelkiem do szybkiego ładowania, z dodatkową matą, która będzie nam trzymała sam telefon podczas jazdy. Myślę, że fajny gadżet, wcześniej tego nie było. Na pewno będzie to zmiana na spory plus. To, co też jest tutaj istotne w tym modelu, nowy wzór jakby samych osłon dłoni, handbarów. W nowej generacji Outlanderów zostały zaimplementowane nowe schowki. Są na pewno większe, bardziej przestronne. Możemy tutaj schować na pewno więcej elementów. Dodatkowe złącza LinQ, które możemy zaadoptować jakby w samych schowkach, pozwalają nam chociażby dołożenie zbiorników na paliwo. To też przykładowo w większych wyprawach może nam poprawić, bardziej zabezpieczyć to, że po prostu nam nie braknie paliwa. Jest to, myślę, fajne rozwiązanie, nie było tego w poprzednich rocznikach. Tak naprawdę tylny schowek, który był nie do końca przemyślany, często lata nie chcieli do końca zamykać, zostało zamienione właśnie na takie schowki w samych bagażnikach. Plusem jest też to, że mimo że mamy te schowki na bagażnikach, możemy sobie zawsze zaadaptować jakiś mniejszy kuferek, bądź jakieś dodatkowe akcesoria, chociażby też dedykowane zbiorniki paliwa, które wyszły w tym roku. No myślę, że na pewno będzie to zmiana na plus, ułatwi nam na pewno samo zaplanowanie jakiejś wyprawy z możliwością dołożenia sobie dodatkowych akcesoriów. To, co też jest fajnym gadżetem w nowym Outlanderze, jest to, że mamy wyjmowaną skrzynkę, chociażby na jakieś narzędzia. Możemy sobie bez problemu wymontować, wziąć ją ze sobą, ewentualnie też w miejsce starego kuferka zamontować sobie inne akcesorium, chociażby wspomniany wcześniej zbiornik na paliwo. Spoko też jest w sumie informacja, że wszystkie jakby akcesoria z Sea-Doo czy ze skidówek będą pasowały pod te nowe Outlandery, bo masz typowo przystosowane każdy element, każde złącze tak, że przykład ze skutera wodnego, czy z Mavericka, czy z innego pojazdu jakby samej gamy BRP można było zaadaptować sobie wszystkie akcesoria do innych po prostu modeli z innych linii tak naprawdę. Więc tak, po zdemontowaniu tylnego schowka tak naprawdę fajnym gadżetem jest to, że tak jak tutaj widzicie, możemy sobie zamontować zbiornik paliwa. Zawsze, tak jak wcześniej wspominaliśmy, jest to dodatkowe udogodnienie na dalsze wyprawy, gdzie na pewno zapas paliwa będziemy mieli troszeczkę większy. Tak naprawdę z tym schowkiem, który zdemontowaliśmy, możemy go sobie zaimplementować przykładowo na przedni bagażnik, czy za pomocą dodatkowych złączy LinQ przymocować sobie taki wyjęty bagażniczek przykładowo do kufra. Możemy to zaprezentować przykładowo na tamtym kufrze, to jest zamontowane na innym modelu. Jest to też fajny gadżet, bo tak naprawdę poza tym, że zabieramy sobie miejsce kanistrem, ten tak naprawdę schoweczek i tam nam się do czegoś przyda, będziemy go w stanie zaimplementować do innego miejsca tak naprawdę. Pewno taki zbiorniczek daje nam możliwość zabrania takich podstawowych rzeczy, chociażby podstawowych narzędzi, dodatkowe miejsce chociażby na jakieś rękawice dodatkowe, na dodatkowe gogle, zrywki, to co nam po prostu będzie potrzebne jako podręczne elementy na każdą z wypraw. To, co też jest fajne, tak jak każde ze złączy LinQ charakteryzuje się tym, że ma szybkie złącza z łatwym montażem, bez dodatkowych narzędzi, kilkoma prostymi ruchami możemy taki schoweczek sobie zdemontować. Nowa generacja Outlanderów wprowadziła m.in. to, że został wyeliminowany poprzedni błąd, czy tak naprawdę usterka, która występowała w skrzyni biegów. Na pewno zostało poprawione to, że biegi tak naprawdę, które wcześniej wrzucaliśmy, nie ma możliwości, że one się będą zacinały i nie ma tak naprawdę tego ruchu, który był wcześniej, trzeba było po prostu bujnąć kładem do przodu, do tyłu, żeby zęby nam dobrze zaskoczyły i bieg tak naprawdę wbił się od razu. Teraz tak naprawdę bez większej ingerencji z naszej strony możemy sobie te biegi przełączyć.